Hej, zapraszamy na polecajki. Sky Showtime, Sonic trzy, szybki jak błyskawica. Film dopiero co wleciał na streaming, także szybko siadaj przed ekran. Sprawdź, jak Jerzyk z dwoma swoimi partnerami ratują świat przed groźnym złoczyńcą. Muszą powstrzymać go przed zniszczeniem planety. Disney Plus, Ironheart. Riri, świeżo upieczona superbohaterka, konstruuje niesamowicie zaawansowaną zbroję na miarę Ironmana, a jej marzeniem jest dokonać czegoś wielkiego. Na swojej drodze poznaje tajemniczego Hooda. Co zmieni w jej życiu ta relacja? Max, Grzesznicy. Powrót w miejsca, do których czujemy sentyment, nie zawsze okazuje się dobrym wyborem. Bracia bliźniacy postanawiają to zrobić i zacząć życie od nowa. Oczywiście nie jest tak kolorowo, jak zakładali. Polsat Box Go, bilet do raju. Rozwiedzeni rodzice zawierają sojusz, aby uchronić swoją córkę przed błędem, który popełnili sami, czyli nieudanym małżeństwem. Wraz z rozwojem sytuacji ich uczucia jednak powoli odżywają. Opcja dostępna w pakiecie premium. I to tyle. Dzięki za oglądanie, no i pamiętajcie, że zawsze coś leci światłowodem plusa.